Witam Was dnia siódmego lutego. Zrobiłam krótki rozkład na trzy karty, co może nas dziś ciekawego spotkać. Pierwszy wyszedł wisielec. Może warto spojrzeć na świat otaczający nas wkoło z trochę innej perspektywy. Może nawet do góry nogami. Może ktoś trenuje jogę. Dwa miecze. Macie jakiś dylemat? Nie przejmujcie się. Wybierzcie sercem. Nie rozumiem. Kobieta, która siedzi tutaj na tym kamieniu, ma zasłonięte oczy. Przed nią jest przepiękny koń. A aby nie zrobić mu krzywdy, musi wybrać sercem. Następny jest paź pucharów. Czas na emocje, radość, trochę spontanicznej zabawy. W końcu zaczynamy piątek. Może kieliszeczek czegoś dobrego? Podsumowując te trzy karty, wrzućcie na luz, nie analizujcie za dużo i cieszcie się piątkiem wspaniałym. Wszystkiego najlepszego.